Cześć, z tej strony Magda Szczepańska ze Szkoły Języka Norweskiego Trolltunga. W dzisiejszym odcinku będzie nieco strasznie. Opowiem Wam o 5 nawiedzonych miejscach w Norwegii oraz norweskich przesądach. Zapraszam. Pierwsze miejsce, o którym chciałabym Wam opowiedzieć, to Akershus Festning, a więc twierdza Akershus w Oslo, czyli dla turystów tak zwany zamek w Oslo. Słuchajcie, twierdza ta została zbudowana w 1299 roku i jest to budowla, która oczywiście służyła norweskim królom przez wiele setek lat. Przeżyła wiele oblężeń, ale nigdy nie została zdobyta. Jednak mało znanym faktem na temat tego miejsca jest to, że w latach 1820 do 1950 większość twierdzy służyła jako więzienie. I to naprawdę takie dosyć restrykcyjne, a także jako obóz pracy. Więźniów trzymano tam w naprawdę fatalnych warunkach i do tego setki z nich po prostu tam ścięto. Wykonywano tam również kary śmierci. Do dzisiaj pracownicy Akershus Festning mówią o tym, że zwłaszcza z lochów słyszą podejrzane szepty, jęki, błaganie o pomoc, skrobanie paznokci. A czasami mają wrażenie, że po prostu ktoś przepycha się, próbując uciec gdzieś tam między korytarzami. Inną rzeczą dotyczącą Akershus Festning jest legenda dotycząca psa, który ma się tam objawiać. Dlaczego psa? Otóż w XIII-XIV wieku w Europie panował taki, no, można powiedzieć, przesąd, że poświęcając zwierzę podczas budowy na przykład zamku czy pałacu, no, przyniesie się jakby dobrobyt mieszkańcom tegoż zamku, tej budowli. No i cóż, budowniczowie właśnie Akershus Festning, widząc błąkającego się nieopodal psa, Malkanisten, tak się on nazywa, czyli z łaciny po prostu zły pies, postanowili zaciągnąć go na plac budowy i zakopać żywcem. Niestety okazało się, że nie przyniosło to żadnych dobrych skutków, a psa do dzisiaj podobno widuje się jako zjawę. Niestety należy na nią uważać, ponieważ w momencie, kiedy zobaczycie psa, to możecie być pewni, że za chwilę po prostu umrzecie. Drugie miejsce to ruiny kościoła w Nes, a więc Nes kirkeruin i Akershus, niedaleko Oslo znowu. Jest to kolejne nawiedzone miejsce w Norwegii, to kościół, ruiny kościoła, który został zbudowany około 1100 roku. Natomiast Księża, którzy opiekowali się tym kościołem, mieli taki ambitny plan, żeby tę świątynię rozbudowywać, rozszerzać, upiększać. Niestety na drodze stanęli im Szwedzi, którzy zniszczyli i spalili ten kościół dokładnie w 1567 roku. Budowlę oczywiście odbudowano, natomiast no, niestety drugi raz świątynia ta stanęła w płomieniach dokładnie w 1854 roku i od tamtej pory już nigdy nikt jej nie odbudował. Właściwie dzisiaj odbywają się tam śluby, czasami koncerty, czasami jakieś inne wydarzenia kulturalne najczęściej. To już nie jest świątynia. Natomiast mówi się o tym, że w nocy, za dnia jest to bardzo przyjemne miejsce, ale w nocy tylko odważni są w stanie tam wytrzymać, ponieważ mówi się o tym, że miejsce to wypełnia się taką gęstą atmosferą. Ciężko jest tam oddychać. Sprzęty elektroniczne przestają działać, a latarki się same wyłączają. Mówi się też o postaci księdza Jakoba Christiana Finkenhagena, który ma przechadzać się już jako zjawa, jako duch po tym miejscu, ponieważ za życia opiekował się nim aż przez 37 lat. Wielu świadków, którzy tam spacerowali, mówią również o tym, że poza postacią tego księdza można spotkać również jego dzieci, które zostały pochowane w tejże właśnie świątyni. Co do śmierci samego księdza, jest ona niejasna. Niektórzy mówią, że popełnił on samobójstwo, a inne dokumenty z kolei mówią o tym, że dożył sędziwego wieku i umarł śmiercią naturalną. Jeżeli sami chcecie się przekonać, jak to jest i chcecie spotkać tę postać, spróbujcie wybrać się nocą właśnie do ruin tego kościoła. Okej. Teraz kolejne miejsce, które jest dosyć szczególne, jest chyba tak naprawdę najbardziej znane jako takie o paranormalnych aktywnościach. Jeżeli mówimy właśnie o paranormalnych aktywnościach, to Lier Psykiatriske Sykehus, a więc szpital psychiatryczny w Lier, znowu nieopodal Oslo. To był tak naprawdę kompleks 12 budynków zbudowany w 1929 roku. No i cóż, w latach 1945 do 47, a więc tuż po wojnie, no, zasłynął oczywiście w cudzysłowie, niestety leczeniem pacjentów w taki bardzo kontrowersyjny sposób. Oczywiście w całej Norwegii był to największy tego typu szpital i tam przeprowadzano terapię elektrowstrząsową. Tam też dokonywano masowych lobotomii na pacjentach.
Tam też testowano leki na pacjentach, nowe leki, których skutków ubocznych no, nikt nie mógł przewidzieć. Mówi się też o tym, że leczono tam pacjentów narkotykami, narkotykiem LSD konkretnie. Używano również radioaktywnych izotopów. Miejsce to tak naprawdę było miejscem, no już dzisiaj tak po latach o tym się mówi, że było miejscem tak naprawdę tortur, znęcania się psychicznego i fizycznego nad pacjentami, którzy już i tak byli chorzy. A więc no, możecie sobie wyobrazić, że miejsce to nawet w momencie, kiedy było w użytkowaniu, no, musiało być niesamowicie smutnym, niesamowicie takim złym miejscem po prostu. Dzisiaj, kiedy ten szpital nie funkcjonuje, kiedy funkcjonują tak naprawdę jego ruiny tylko, no, przyciąga ludzi, ponieważ tak naprawdę on został tam, no można powiedzieć, nietknięty. W Lier i w ogóle w okolicy tego szpitala znajduje się pełno sprzętów, których używano właśnie do leczenia, w cudzysłowie, pacjentów. Wiecie, leżą jakieś pasy, którymi przypinano pacjentów do łóżek. Leżą elektrody od tych właśnie sprzętów, których używano do leczenia, do elektrowstrząsów i tak dalej. No na pewno robi to ogromne wrażenie. No, mówi się oczywiście o tym, że w tamtym miejscu, jeżeli tam pójdziecie, to poczujecie to od razu, że to jest po prostu gęste, naładowane takim smutkiem, taką straszną energią miejsce, gdzie stamtąd też rejestruje się na przykład filmy, gdzie widzicie jakieś postaci na przykład. Możecie w internecie znaleźć całe mnóstwo zdjęć z tamtego miejsca, które przedstawiają no, na przykład jakieś przedziwne zjawiska. Możecie zobaczyć postaci i tak dalej, i tak dalej. Generalnie mówi się też, pamiętam, że <laughs> był taki plan, żeby zrobić film dokumentalny na temat tego miejsca. Pamiętam, że mówiono o tym jeszcze kilka lat temu, jakieś 3-4 lata temu, ale temat jakoś ucichł. Jestem ciekawa właściwie dlaczego. Czyżby istoty, które dalej znajdują się w Lier, nie pozwoliły na nakręcenie takiego odcinka, nie pozwoliły na odkrycie tej tajemnicy? Być może tak jest. Dobra, kolejne miejsce to Bærums Verk. I tutaj macie, to jest znowu kolejne takie bardzo urocze miejsce niedaleko Oslo. A dlaczego jest nawiedzone? Mówimy tutaj konkretnie o domu gościnnym oraz no, jadalni, takiej restauracji, która mówi się, że jest najstarszym tego typu miejscem w Norwegii, ponieważ została otworzona w 1640 roku, a od początków XVIII wieku aż przez 50 lat prowadzona była właśnie ten dom gościnny razem z tą no, jadalnią, restauracją, prowadzone były przez Annę Krefting. Mówi się o tym, że duch Anny, tej właśnie gospodyni, nawiedza to miejsce do dzisiaj. I tak naprawdę tę kobietę widywano już bardzo często, nawet są zdjęcia, słuchajcie, gdzie Annę ujęto zawsze w tym samym miejscu, bo zawsze dzieje się to na pierwszym piętrze, ona pokazuje się na pierwszym piętrze i zawsze ubrana na zielono, w taki piękny, wiecie, szmaragdowy kolor. Natomiast co jest też ciekawe, w budynku administracyjnym przynależącym do tego właśnie domu gościnnego obserwuje się też bardzo takie dziwne zjawisko. Otóż związane jest ono z telefonem, który dzwoni w nocy zawsze o tej samej porze w sali konferencyjnej. W momencie, kiedy odbiera się ten telefon, to tam słychać tylko jakieś takie, wiecie, dziwne szumy, dziwne dźwięki, ale nikogo nie ma po drugiej stronie. Tak naprawdę w odkrycie tej tajemnicy zaangażowała się jedna z największych firm telekomunikacyjnych, Telenor. Próbowano odkryć tajemnicę, dlaczego tak się dzieje. Natomiast sam Telenor nie znalazł nic, co mogłoby powodować taką sytuację. Więc tajemnica została nierozwiązana. Jeżeli chodzi właśnie o ten dom gościnny i w ogóle o Bærums Verk, to tam to miejsce związane jest też z jeszcze jedną postacią, a więc z postacią Konrada Clausena. Konrad Clausen to właściwie był no, taki władca, <laughs> człowiek, który władał dużymi połaciami ziemi, a w wieku 18 lat przejął również hutę żelaza, więc był dosyć majętnym człowiekiem. Właśnie w tym domu gościnnym w Bærums Verk miał również swoją salę, swój pokój. Dzisiaj ta sala służy jako jadalnia. Wydaje się tam lunche, wydaje się tam śniadania. Natomiast to, co jest ciekawe, to to, że właśnie w tym pomieszczeniu bardzo często obserwuje się jakieś takie dziwne światła. Mówi się o tym, że to właśnie były właściciel, czy były mieszkaniec tego pomieszczenia lubi tam po prostu przychodzić. Jest ta historia Klausa jest o tyle, przepraszam, Clausena jest o tyle smutna, że on umarł dosyć młodo, w wieku 31 lat. Mówi się o tym, że po prostu nie pogodził się z tak wczesną śmiercią i nie chce opuścić tego ziemskiego padołu, więc objawia się jako światło w tym właśnie pokoju, jako jedna z tych dusz, które nawiedzają Bærums Verk. Ostatnia miejscówka, o której Wam opowiem, to znana katedra Nidarosdomen w Trondheim. Tam z kolei znajdziecie ducha mnicha, który miał się objawić po raz pierwszy w 1924 roku podczas nabożeństwa. Jest to postać mnicha, który spaceruje sobie po katedrze. Jest to postać dosyć upiorna, bo ona zawsze ubrana jest w habit, ma wygoloną tonsurę, ale to, co jest przerażające, ma na szyi krwawą pręgę. I nikt właściwie nie wie, czy ta pręga Czy zdobył ją w taki sposób, że po prostu się powiesił i odebrał sobie samodzielnie życie, czy po prostu ktoś mu to życie odebrał, a on nie był w stanie przejść na drugą stronę. Co jest ciekawe, w nocy w katedrze podobno słychać muzykę organową, chociaż nikt na tych organach nie gra. Możecie też usłyszeć mszalny śpiew i to taki z XIII wieku, choć żadne nabożeństwo nie jest tam odprawiane w tym czasie. Z zeznań Jona Medbøe, filozofa i historyka, który odwiedził to miejsce podczas nocnych właśnie wędrówek, właśnie podczas tych nocnych wędrówek po katedrze razem ze swoimi studentami, usłyszał czyjeś powłóczące kroki za sobą oraz właśnie ten mszalny śpiew. Zgłosił się z tą informacją do kustosza, ale wówczas kustosz zakazał mu dalszych dociekań i zakazał mu w ogóle mówić o tej sprawie. A może wy byliście w Nidarosdomen i spotkaliście mnicha? Dodatkowo, słuchajcie, chciałabym Wam opowiedzieć o kilku norweskich przesądach. Są takie przesądy, które są charakterystyczne zarówno dla nas, jak i dla Norwegów, jak i dla wielu innych narodów, takie jak na przykład czarny kot przebiegający przez drogę przynosi pecha, tak jak piątek 13, wtedy też wiadomo, że <laughs> lepiej nic nie robić, bo jeszcze nam to przyniesie jakiegoś pecha albo nieszczęście. Wiadomo, że nie przechodzi się pod drabiną, Norwegowie też nie przechodzą pod drabiną i tak dalej. Natomiast to, co jest takie charakterystyczne dla Norwegów, to jest właśnie kilka takich ciekawych przesądów, o których chciałabym Wam opowiedzieć. Na przykład w Norwegii nie zostawia się kluczy na stole kuchennym, ponieważ to przyciąga złodzieja do domu. Inną rzeczą, na przykład związaną z małżeństwem, jest to, że jeżeli para bierze ślub w dniu, kiedy pada śnieg, to wróży im bogactwo. A więc jeżeli bierzecie ślub w Norwegii i pada śnieg, będziecie bogaci. A jeżeli już wzięliście ślub i będziecie mieć na przykład dziecko, to uważajcie, ponieważ w Norwegii istnieje taki przesąd, że dziecko nie powinno patrzeć w swoje odbicie w lustrze aż do momentu, kiedy nie ukończy roku, ponieważ może mu to wywróżyć po prostu, będzie mu to mogło wywróżyć nieszczęśliwe życie. Co jeszcze jest ciekawego? To taki przesąd, który mówi o tym na przykład, żeby nie obdarowywać swojej ukochanej osoby skarpetami na przykład, ponieważ może to oznaczać koniec waszej miłości. Tak samo nie powinno się obdarowywać swojej ukochanej osoby chusteczkami, ponieważ ma to ściągać łzy i nieszczęście na tę osobę. Inną rzeczą związaną z liczbą 13 jest przesąd, który mówi o tym, że absolutnie nie powinno się siadać do stołu w liczbie 13 osób, ponieważ jeżeli tak się stanie, to każda z tych 13 osób po prostu umrze w ciągu kolejnego roku. A więc pamiętajcie, nie siadajcie w gronie 13 osób przy stole. Pilnujcie tego.
Jest też kilka takich przesądów związanych z morzem na przykład. Zobaczcie, u nas na przykład jak idziemy na egzamin, ktoś nam mówi <laughs> powodzenia, a my mówimy nie dziękuję. To właśnie z niedziękowaniem wiąże się kolejny norweski przesąd. Nie dziękuję się na przykład rybakom. Nie dziękuję się za ryby. Nie dziękuję się za życzenia dobrego połowu na przykład, nie dziękuję się rybakom za dostarczenie na przykład ryby, bo to może oznaczać przy kolejnych połowach wypadek albo zły połów, tak? Czyli następnym razem, jeżeli takiemu rybakowi podziękujecie za ryby, to on po prostu ich nie złowi. I już ostatni przesąd, o którym chciałam Wam opowiedzieć, a jest fajny i ciekawy. Gdy wypływasz w morze, to nie zakładaj nigdy na plecy plecaka, ani też nie wspominaj i nie rozmawiaj o koniach. To było dla mnie o tyle dziwne, że musiałam sobie sprawdzić, słuchajcie, skąd ten przesąd pochodzi. Otóż zobaczcie, plecak na plecach niesiemy najczęściej wtedy, kiedy idziemy na wycieczkę górską. A żaden marynarz nie chce napotkać góry gdzieś tam pod morzem, tak, pod wodą, ani żadnej innej przeszkody, która mogłaby na przykład spowodować wypadek na morzu. Tak samo jeżeli chodzi o konia. Koń jest w tradycji, no przynajmniej tej północnej, kojarzony ze smutkiem i ze śmiercią. To właśnie końmi przewożono na przykład ciała osób, które umarły gdzieś daleko, daleko od domu. Albo po prostu konno też, no, konie przewoziły na przykład trumny na cmentarz czy do kościoła na nabożeństwo pogrzebowe. A więc mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, że dowiedzieliście się czegoś nowego, ciekawego. Sama jestem ciekawa, czy Wy też znacie w Norwegii miejsca nawiedzone albo takie, wiecie, tajemnicze oraz czy znacie jakieś inne, może regionalne norweskie przesądy. Oczywiście dajcie znać w komentarzu. Dzięki. Cześć.